Hej, ja jestem Fabi, a w dzisiejszym odcinku poruszymy temat współpracy, która wielkimi krokami zmierza do Fortnite, a także powiemy sobie trochę o kolejnych darmowych nagrodach rozdawanych przez Epic Games dla graczy. Jeszcze przed odcinkiem zostaw subskrypcję z dzwonkiem, aby zawsze być na bieżąco i nie przegapić żadnego nowego tego typu filmu. Jeśli chcesz, możesz również stawić łapeczkę w górę dla zasięgu, no i zapraszam Was również na mojego TikToka, do którego link znajdziecie w opisie. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dniu 20 stycznia. Są to moje imieniny, bo jak pewnie bardzo dobrze wiecie, mam na imię Fabian, no i właśnie dzisiaj je obchodzę. I już od jakiegoś czasu mówi się o tym, że do Fortnite ma zawitać współpraca z serią gier Dead Space. Jest to horror science fiction, ja osobiście nigdy w tę grę nie grałem, a jak u Was? Możecie napisać w komentarzu, chętnie poczytam. Do sklepu z przedmiotami w naszej grze ma wejść pakiet zawierający skina z edycją stylu, dwa plecaki, kilof, wbudowaną emotkę, którą będziemy mogli używać tylko wtedy, gdy mamy założonego skina z tego zestawu, a także 1500 fałdolców. Wszystko to będzie do kupienia za prawdziwe pieniądze. Pakiet najprawdopodobniej wejdzie do gry w najbliższych dniach. Po najnowszej aktualizacji 23.20 w plikach gry zostały zaktualizowane dwie bardzo, ale to bardzo ciekawe rzeczy. Pierwsza z nich to malowanie w motywie serialu Stranger Things. Fortnite już kiedyś miało kolaborację właśnie ze Stranger Things i wprowadzono wtedy dwa skiny, które były w sklepie tylko raz i do tej pory nie wróciły, bo ta współpraca się po prostu zakończyła. A więc istnieje szansa, że ta kolaboracja powróci do gry. Drugą rzeczą, której pliki zostały zaktualizowane po ostatniej aktualizacji, to mityczne rękawice Spidermana, które były dostępne w Fortnite tylko i wyłącznie w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego. I był to mój ulubiony przedmiot w historii gry, no i cieszył się on ogromną popularnością wśród graczy. A teraz przejdźmy sobie do tematu kolejnych darmowych nagród dla graczy Fortnite. Pierwsza z nich to 4 graffiti, a będą one do zdobycia z Creative Questów, czyli zadań trybu kreatywnego. Same wyzwania powinny pojawić się w ciągu najbliższych kilku dni. Kolejną darmową nagrodą jest ikona sztandaru, która będzie dostępna za oglądanie turnieju FNCS na Twitchu. Te i na pewno inne nagrody będziemy mogli odblokować zapewne na początku lutego. Trzecia już nagroda będzie dostępna tylko dla posiadaczy konsol PlayStation, ponieważ już niedługo ma odbyć się turniej, w którym do zdobycia będą prawdziwe pieniądze, ale to tylko dla zdobywców pierwszych miejsc, także pieniądze z tego turnieju zdobędzie tylko naprawdę nieliczne grono osób. Ale jest też taka nagroda pocieszenia dla zdobywców 8 punktów w tym turnieju, co jest naprawdę proste, no i tak naprawdę możecie to zrobić w jednej grze. Jest to emotka rzucana GG w takim lodowym motywie. Małe nagrody pojawiają się w dosłownie każdym turnieju, także fajnie ze strony twórców, że dają nam takie małe nagrody zupełnie za darmo.
Następny jest pakiet dla posiadaczy subskrypcji PlayStation Plus, więc nie jest to darmowa nagroda, ale fajny dodatek dla tych, którzy wykupili ten abonament. Sam pakiet według mnie nie jest jakiś wybitny, zawiera on skina, plecak oraz kilof. Ostatnia już nagroda to darmowe przedmioty z okazji nadchodzącego koncertu australijskiego piosenkarza Kida Laroya. Więcej informacji o tym macie w moim odcinku, który wyświetla się Wam teraz w prawym górnym rogu Waszego ekranu. Jeden z największych Fortnite'owych leakerów, czyli Shina, opublikował na swoim Twitterze listę wyzwań, które będą do zrobienia na nowym koncercie. Zadania te będziemy wykonywać na trybie kreatywnym, bo właśnie tam odbędzie się takowe wydarzenie. Są domysły, że za wykonanie tych zadań otrzymamy emotkę z seryjką z muzyką z któregoś utworu tego artysty, bądź jakąś inną darmową nagrodę. I to byłby już koniec tego filmu. Jeśli ten materiał Ci się spodobał, miło by mi było, gdybyś stawił łapeczkę w górę tam na dole, aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Możesz zostawić również subskrypcję z dzwonkiem na moim kanale, jeżeli chcesz mnie wesprzeć, a ja na ten moment się z Wami żegnam. Yo!